Średni wiek pierwszej styczności z pornografią to około 10 lat. Nie widzimy tego, ale coraz więcej dzieci, dosłownie dzieci, zaczyna oglądać pornosy. Oni jednocześnie czują się przyjemne w trakcie tego, ale jednocześnie czują się zawstydzeni. I to jest bardzo zły znak, bo bodźce ambiwalentne są najbardziej uzależniające. 10, 11, 12-latkowie dzisiaj są uzależnieni od pornografii i jeżeli nic z tym kurwa nie zrobimy, to będzie taka lipa, że ja pierdolę, już nawet nie wiem, jak mam to inaczej nazwać. Musimy rozmawiać. Musimy rozmawiać z tymi dziećmi, musimy dać im przestrzeń do tego, żeby oni mogli zadawać nam pytania, żeby mogli z nami pogadać, bo jeżeli dla nich seks, porno i wszystko z tym związane jest tematem tabu, to będą się uczyć od pornografii i skończy się tak, że jak będą mieli 13, 12, 14 lat, to będą patrzeć na kobiety tylko przez pryzmat seksu. Będą na siebie patrzeć i będą obrzydzeni samymi sobą, bo ich ciała nie będą podkoloryzowane przez reżysera. I stary, to jest przepis na to, żeby rozpierdolić sobie życie. Ratujmy młodych. Proszę Cię, rozmawiajmy z nimi, bo to jest najważniejsze, co możemy zrobić.